Siema widzowie, na wstępie taka szybka informacja, uruchomiłem stronę z donatami, każda złotówka się liczy. Z góry dziękuję, link w opisie.
Dobrze, Brek.
Ciasno tu grzybem śmierdzi, ale to nic. Siema ludzie, dzień dobry.
Siema, siema.
Witam. Jesteśmy na Forcie Dziewiątym i dzisiaj będzie dawno zapowiedziany urbex.
To prawda.
Także zapraszam was tutaj ładnie do oglądania, tak. Nie będę robił długiego wstępu, bo film będzie długi. Fort Dziewiąty to jeden z osiemnastu fortów twierdzy Poznań. Zbudowany na Świerczewie w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt sześć do tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem w pierwszym etapie budowy twierdzy fortowej i otrzymał nazwę Brunnek. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zmieniono patronów fortów na polskich i tak Fort Dziewiąty otrzymał imię pułkownika Edmunda Taczanowskiego. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku wybudowano dwa stanowiska dla armat pierścieniowych, a w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem dobudowano dwie sześciostanowiskowe baterie dołączone, które po drugiej wojnie światowej podobno rozebrano, ale prawa dalej jest widoczna i możliwa do zwiedzania. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zbudowano dwa betonowe schrony, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku zadaszono fosę na potrzeby produkcji w niej broni. Teren fortu wchodzi w skład obszaru Natura dwa tysiące, ponieważ w środku znajdują się liczne siedliska nietoperzy. Dobra widzowie, wchodzimy do prawej baterii.
Kurwa, ała.
Tutaj jest fort cały, tak. Tu mamy baterię.
No jakby mi się wbił w policzek, to mnie boli.
I wchodzimy tutaj. Dobra, o! Jesteśmy w baterii, widzowie.
Jesteś obok domu Oliwiera.
Ja tu wejdę. Poczekajcie chwilę, plecak mi spada. Tak to wygląda ogólnie. Tutaj mamy trochę gruzu, ściany, no i tutaj jest jedno pomieszczenie, w którym właśnie jesteśmy. Macie to oczywiście na mapie ładnie pokazane tutaj gdzieś, nie? Tu mamy zejście, zaraz tam będziemy na dół schodzić.
Oła, kurwa, się potknąłem.
Przyszedł gruby. Tam zaraz Popej będzie wbijał, ja was tu jeszcze oprowadzę. Tutaj, tutaj mamy drugie pomieszczenie.
Są dwa pomieszczenia.
I, i tak to wygląda. Tutaj kiedyś ogólnie okno było, ale... O! Uwaga pod nogi. Ale wi- widać tutaj, że już okna nie ma, zamurowali. E... No i tu możemy, tu możemy z powrotem przyjść, o.
E, dobra.
I mamy tutaj to nasze wejście.
Tu jest to nasze wejście, w którym wchodziliśmy.
Takie rozpoczęcie są dwa pomieszczenia. E, tu jest to zejście na dół, którym zawsze wchodzimy tam w głąb fortu. Tutaj wcale nie jest tak wysoko, jak się wydaje. E, no. Szczegółowo to monszi opowie, ale po prostu tutaj mamy jedno pomieszczenie, którego nie widać. Tu mamy przejście do
Okej, nie mrugaj.
Właśnie to będzie policja taka,
drugiego, który
Dobra.
wiesz, o co chodzi, taki styl.
był szybki na kanale
Widzowie, ja tu ładnie schodzę.
No w sumie nic ciekawego, ale w każdym razie wbijamy na dalszą część naszego tutaj fortu.
Pomału już.
Monszi już rozpoczął proces schodzenia i tak to mniej więcej wygląda.
Daj!
Jak wiadomo, każdy robi to inaczej. Ja na przykład łapię się tej poprzeczki.
Dobra, jesteśmy. Okej, tutaj pomału już się kończą śmieci. Yy, tu jeszcze wam mogę pokazać, mamy taki tunel. Ogólnie ja zawsze myślałem, że tu było zejście w dół, ale tu nie było zejścia w dół tak naprawdę. Tutaj po prostu takie coś było. W sumie nie wiem, po co jest to pomieszczenie.
Kurde, tu, bo nie widzę nic.
Wydaje mi się, że to pomieszczenie mogło być po to, że w razie ucieczki można strollować przeciwnika i sobie, kurde, kołowrotka zrobić. Yy... No, co jeszcze? Tutaj mamy jakieś też pomieszczenie, tu pewnie nie wiem, co tu mogło być. Albo jakiś magazyn, albo coś akurat na baterii, to ja nie wiem, co w tych pomieszczeniach było. Bo... No bo nie ma, nie, nie ma nigdzie napisane w sumie takich rzeczy. Bo nikt tego nie opisuje, bo po co? Tu mamy kolejne pomieszczenie. Też nic ciekawego. No i ogólnie idziemy tunelem. I teraz wejdziemy do fosy.
Właśnie sobie tutaj zeszliśmy. Tutaj mamy takie różne pomieszczenia mniejsze i większe, o których wam dokładniej opowie Szymon, do czego one służą.
Okej.
Się rozrusza.
O! Tu można wyłączyć latarkę, bo tutaj mamy akurat jasno. Tutaj jest coś zbudowane, nie wiem, nie wiem po co. Ogólnie tutaj była dalsza część fosy, bo tutaj fort w tym miejscu skręca. Tu jak widzicie jest narożnik. I tam byłby dalsza część fosy byłaby, ale jest zamknięte przejście.
Zostawcie F P S.
No i tak się tam pierdolę.
Jeśli chcesz bardziej płynny film, to zapraszam do Szymona.
No.
Sposobem dotarliśmy.
Tutaj też mamy, mówię, jakieś wybudowane to jest, nie wiem w sumie po co, ale to na pewno już po wojnie zbudowali. Yy, Chociaż w sumie może nie. Ale dobra. I zbliżamy się pomału do kaponiery. Do kaponiery... Yy, jak do kaponiery barkowej się zbliżamy. Tu ogólnie, o, tutaj mamy studnię. Uwaga, żeby nie wpaść. Ogólnie ta studnia to jest odpływ wody, żeby fosy nam nie zalało, ponieważ jak wiem, wiadomo bądź nie wiadomo, w fortach fosy były suche w Poznaniu. Yy, no. I tutaj mamy kaponierę barkową.
Po co komu kaponiera barkowa? Po co to istnieje? Także już wam wyjaśniam, po co istnieje kaponiera barkowa. Kaponierę mamy po to, że tutaj były ogólnie okienka. Takie jak tu. Okienka. Zaraz podejdziemy, wam pokażę ładnie. Tu kiedyś te okienka też nie były zamurowane. I stąd strzelano i te okienka były po to, żeby nam ładnie obraniać fort dookoła. Tam zaraz wejdziemy, ale najpierw wejdziemy do prochowni, czyli w miejsce, w którym składowali kiedyś amunicję. Wchodzimy teraz do kaponiery barkowej.
Pierdolamy się jak do siebie.
Pokażę wam,
Oto kaponiera barkowa, tak powiedział mąż.
pokażę wam tutaj właśnie, tu były okienka ogólnie.
Tutaj takie rzeczy.
Tu widać, w sensie wy nie widzicie tak, a nie, w sumie może nie było?
Tu kiedyś były okienka, albo nie było.
Nie wiem, ale tutaj mamy na pewno.
To nie było. O, tu też takie, nie?
I tu mamy okienko.
Bez kitu. Okienko.
Ogólnie z tej kaponiery to z tego co widzę to za bardzo nie strzelali, ale na pewno w fosie, w tych ścianach, tam co są dziury, to na pewno stamtąd strzelali, ale dobra. E, ogólnie tutaj mamy kolejne jakieś okienko, tylko że zamurowane.
Takich okienek tutaj jest pełno. Większość jest pomurowane albo coś.
E, I tutaj teraz zbliżamy się do wyjścia. Tędy wyszlibyśmy na teren fortu, tam się później pójdzie. E, ale teraz
Tu jest pierwsze przejście na teren fortu, którym można przejść. Ono wygląda duże, lecz jeśli ktoś jest za wysoki, to może tutaj sobie nie dać rady. Ja preferuję przejście tunelem wentylacyjnym.
tutaj mamy ładnie, ładnie poternę.
Tu jest dużo osób.
Co to jest poterna?
No, więc idziemy. Idziemy trochę pod górę. To jest bardzo fajny tunel.
Gruby, cicho tam, bo opowiadam, gdzie my idziemy, a eko mi robi.
Dobrze.
<laughs> Teraz idziemy poterną. Po co, co to jest poterna? Poterna to jest tunel, którym schodzi się do kaponiery. Yy, ogólnie tutaj już jest koniec tego tunelu, wy jeszcze nie widzicie. O, już pomału widać. I tutaj było też wejście na teren fortu. Ale jest zamurowane jak większość wejść, więc za dużo nie powchodzimy. Yy, a teraz tutaj też było wejście. I tutaj pomału idziemy, tak?
Będzie ten sam film teraz zmienić taki.
Tutaj jest yy, wentylacja, wentylacja prochowni.
Przez chwilę się wpierdalamy.
A tutaj mamy prochownię. To jest takie duże pomieszczenie, w którym mamy echo.
Tutaj mamy prochownię, w której jest duże echo. Nic nie widać, ale to jest tak, ta prochownia ze zdjęć.
Jak słyszycie, gruby mnie tu powtarza, mówi wszystko to, co ja. Yy, no, nie widzicie za bardzo tutaj, bo tak mało światła tu jest, chociaż teraz niby widzicie.
Nie, tam jest błąd.
Yy, ogólnie no to jest takie duże pomieszczenie, tutaj prawdopodobnie amunicję składowali.
Widzicie, jest koniec.
W sensie ja nie jestem jakimś kurde znawcą, ale raczej amunicję tu składowali.
Tak, dokładnie. Tu była amunicja.
I teraz jeszcze się przejdziemy wentylacją.
A idziemy wentylacją?
Teraz jeszcze nie wychodzimy, bo jeszcze przejdziemy się po całym tym fosie.
Patrzcie, tu są te okienka wentylacyjne. To jest tak bardzo wąsko.
Ogólnie, o, tu jest, tu jest wentylacja, tędy chyba będziemy wychodzić.
Tak, tu jest przejście.
<laughs>
To znaczy jest to wentylacja, ale my nią przechodzimy.
Yy, ten tunel ogólnie...
Mocny! Nie mów ciągle ogólnie, będziesz wycinał.
Co?
Nie mów ciągle ogólnie, będziesz wycinał. No tak dziwnie będzie wycinał.
Tu jest wąskie przejście dookoła.
Ten tunel, o... Ten tunel to jest właśnie wentylacja. Yy, żeby wiecie, no jak jest amunicja, no to musi być dobra wentylacja, żeby się tu nie podusić. Yy, <laughs> no. Także idziemy dookoła. Wychodzimy zaraz z naszej prochowni i idziemy w poszukiwaniu kaponiery czołowej. Dobra, mieliśmy iść do kaponiery czołowej. Kaponiera czołowa to jest to coś tam na końcu tunelu, nie widać pewnie tego za bardzo.
Dalej,
Ale teraz wejdziemy tutaj, czyli, czyli dalej do kaponiery.
mam być
To w moim czy ten nagrywa?
Chujowy, w sensie to masz nowy.
Teraz nie. Mamy tutaj kaponierę ładnie. Tutaj nie wiem, czy to nie był jakiś areszt czy coś kiedyś. Możliwe w sumie, że to był areszt. Yy, Ale nie wiem, bo to nie jest jakby...
Tutaj z fosu przyszliśmy do kaponiery. O, zaraz wam pokażę.
No, ale tutaj mamy, tutaj kiedyś były wrota, widać taki masny zawias. I tu ogólnie, tu jakaś elektronika kiedyś chyba była. Yy, więcej elektroniki, albo może, albo może, nie wiem, <laughs> chyba elektronika. Tutaj nie wiem co to, kurde, wychodek jakiś.
No jest.
Yy,
Nie, musimy też.
<laughs> yy, I ogólnie, ogólnie to, ogólnie to ciągle mówię ogólnie, ale tutaj w tej ścianie,
Tutaj bardzo różne pomieszczenia.
Ja też tak mam, no. Każdego sobie problem.
tutaj na przykład, tutaj widzimy było okienko kiedyś do strzelania. Tych okienek to było dużo. Yy, tutaj też były, a to był, o sorry. <laughs>
O, teraz patrzcie. Dlaczego nie należy chodzić po fortach? Spójrzcie pod nogami, kolejna dziura. Trzeba uważać, bo wszędzie można wpaść.
Tutaj ogólnie ten stelaż był po to, że jak tutaj macie te dziury, to można było wsadzić karabin i po prostu większy jak był, to wiecie, jak go byście trzymali cały czas, to by wam ręce odpadły, a tak to mogliście sobie tutaj ładnie oprzeć i sobie strzelaliście.
Stelaż na karabin.
Idziemy dalej. Dobra, idziemy. Tutaj właśnie, tak jak mówiłem, mamy kaponierę czołową. Kaponiera czołowa służyła do tego samego co barkowa, czyli żeby strzelać dookoła. Tutaj jak widać jest okienko, w którym właśnie strzelali. A tutaj było wejście, ale niestety jest ono zamknięte, więc nie wejdziemy tam. Tutaj również mamy zamknięte, ale na szczęście, w sensie, no nie wiem, bo nieładnie tak robić, bo ktoś jak widać, jak widzimy, zniszczył tutaj drzwi. No ale przynajmniej dzięki tej osobie możemy tam wejść. Do tego będziemy się właśnie czołgać.
Jesteśmy Tutaj jest koniec tej fosy, jak mówiłem,
Oła, kurde. Dobra. Jesteśmy. No i co? Tutaj były też okienka strzelnicze. Tutaj takie na łańcuch. Łańcuch działa, jak widać. Oczywiście pamiętacie, pamiętajcie, że urbex jest niebezpieczny i nie urbexujemy nigdy samemu. To po pierwsze, a po drugie pamiętamy, żeby podczas urbexu nie niszczyć nic, bo, bo nie chcemy niszczyć. Tutaj nie wiem, czy nie była jakaś wentylacja kiedyś, ale zamurowali.
Chcesz nagrać mnie?
A tu się gruby czołga.
A. Jestem.
Gruby do nas dołączył, zaraz przyjdzie Popej. A mi po...
Nie urbexujemy samemu.
Powiedziałem przed chwilą. A mi pękła rana na kolanie.
Dokładnie.
Bo się na Veturilo wydu...
Tutaj w ogóle
Mam, mam zestaw do czołgania.
Dobra, idziemy dalej.
białe. O, patrzcie, tu są już białe ściany pomalowane.
I teraz wiecie, gdzie my jesteśmy? Tam mamy tunel.
Tu jeszcze nie byłem.
Wiecie, co tam jest, widzowie?
Tu jeszcze nie byłem.
To jest kolejna poterna.
Bez kitu poterna. One idą tak pod górę, nie?
Ale tam... Tam nie wyjdziemy nigdzie, dlatego, że tam jest brama fortu, główne wyjście, ale jest ona zamknięta. I mamy tak, również mamy zamurowane tutaj to wejście, więc niestety tam się nie dostaniemy, ale spróbuję wam pokazać chociaż latarką tam i tym. Oła, gruby, ale się wystraszyłem ciebie.
Przepraszam.
Nic nie widać, bo jest szyba.
No nic nie zobaczymy.
Oj.
A tam jest zamurowane przejście.
Czasami to rozgryza tego
No.
No, ale ogólnie ja byłem tam też, bo miły pan nas wy, wypuścił tamtędy. No ale tam jest tylko główna brama, nie ma nic totalnie, tylko wyjście z fortu. W sensie w sumie nie, tak nie ma nic, bo, bo, tam, bo tam mamy wyjścia również na dwór, mamy tam koszary i tak dalej, ale, ale koszary są na wszystkich kondygnacjach chyba zajęte przez firmy, więc nie możemy tam wejść ponagrywać. A tutaj mamy dalej kaponierę czołową. Jak widać, tutaj mamy okno, tam mamy okno i to są okna na fosę. A tutaj były również miejsca do strzelania. A tutaj mamy wentylację.
Pierdam się.
Wróciliśmy się i mamy okna na fosę, tak jak Szymon wspomniał, tutaj dużo firm jest w forcie, więc też nie możemy wszędzie wejść, bo jest zahajpowane tereny przez niektóre prywatne firmy, więc tam nie można wbić ponagrywać, ale to co należy tutaj do fortu, to tutaj wejdziemy.
Mamy telewizor, śmieci i wyjście na drugą stronę fosy mamy.
Jakieś śmieci oczywiście.
Także jesteśmy dalej w fosie.
Jesteśmy po drugiej stronie fortu. To jest zabudowane.
Dalej w fosie jesteśmy.
Tam byliśmy, po drugiej stronie tej kaponiery właśnie, tak, dobrze mówię?
Tu mam jakąś instalację elektryczną. W sumie ciekawe, bo tego nie było wcześniej. Teraz wchodzimy do kaponiery dalej. I tutaj też były miejsca, w których strzelali.
Kolejna kaponiera. Kolejne sposoby do strzelania.
Tutaj, tutaj były stanowiska do strzelania.
Kolejna latarnia
Tu były stanowis- to było stanowisko do strzelania. Tu było stanowisko do strzelania.
O, tutaj kolejne stanowiska do strzelania.
Tu było kolejne stanowisko do strzelania. Tu kolejne. I tutaj mamy wrota. A, tu kolejne ten. A tutaj mamy to wejście, do którego mówiłem, że nie wejdziemy.
A tutaj w tym stanowisku ze starym napierdalałem do twojego y, ten, kolegi, nie?
Tutaj, tutaj mamy, właśnie nie wiem, ale mi się wydaje, że to jest faktycznie jakaś cela. Yy, Ale nie jestem pewny, nie jestem pewny tego.
Czy tu była cela?
Ale tak to wygląda przynajmniej. No i tam mamy kolejne stanowisko do strzelania. I siano. I to tyle w sumie. I stanowisko do strzelania. <laughs> Jakby, że to stanowisko do strzelania, to będzie mem tego odcinka.
Stanowisko do strzelania, a same stanowiska do strzelania. Tak samo jak ja dwa lata temu na Urbexie ciągle wspominałem o wywiecznikach, bo urbexowaliśmy górę.
No.
Było śmiesznie.
No. Ale tu jest stanowisko do strzelania wszędzie, ponieważ jesteśmy w kaponierze, no. A to był fort, który... To jest jeden z dziewiętnastu fortów, które otaczają... dziewiętnastu czy osiemnastu?
O osiemnastu.
osiemnastu fortów, które otaczają Poznań i...
osiemnastu.
W sensie już teraz nie otaczają, bo Poznań trochę się rozrósł, ale kiedyś otaczały. I... I dlatego po prostu, żeby tutaj dla obrony ładnie, żeby Poznań bronili. Po to to w sumie było zbudowane. Ale w sumie to wiecie, po co to było zbudowane, bo wam to powiedziałem na początku odcinka.
Tu były rampy.
Tutaj mamy kolejne wejście.
Może się zdawało.
No i tutaj mamy właśnie, nie wiem co to, nie wiem, nie jestem w stanie określić.
Kolejne wejście, kolejne drzwi.
Jakieś, jakieś niezidentyf- niezidentyfiko- niezidentyfikowane ciała.
To jest forma szklana. Niezidentyfikowane ciała obce, ale nie ludzkie. Ała kur...
Tutaj mamy mąkę.
Mąka. W sensie co?
Mąka. Tutaj stanowisko do strzelania.
Stanowisko do strzelania.
I kolejne stanowisko do strzelania.
Kurwa, ta podłoga tutaj jest niebezpieczna.
<laughs> Nie, ale jak się nawet zarwie, tam pod spodem nic nie ma, beton jest. Więc no.
Tutaj mamy kolejną, powiedzmy, że celę, bo nie wiem co to jest. Ale to naprawdę wygląda jak cela, a tutaj... Właśnie, to był za... No, stanowisko do strzelania. <laughs> Stanowisko do strzelania. Beczka z gazem. Nie no, nie wiem z czym tak naprawdę, ale lepiej nie ruszać. Stanowisko do strzelania. Kolejne stanowisko do strzelania. I już ostatnie w tym odcinku stanowisko do strzelania. Gratulacje. Obeszliśmy wszystkie stanowiska do strzelania, widzowie. Mam nadzieję, że już nie będę mówił tego czegoś, tego słowa, nie wiem, w tym filmie. Wychodzimy. Ogólnie w tej fosie już więcej nic nie ma, ponieważ tam dalej jest również zamknięte, więc całej fosy nie przejdziemy, ale możemy się przejść do końca, ale tam już nic też nie ma, oprócz stanowisk do strzelania. No widzowie, ogólnie zbliżamy się do stanowisk do strzelania, do których... A wejdziemy. Dobra, to myślałem, że tu... Zapomniałem, że tu jest wejście otwarte.
Ja tu jeszcze nie byłem chyba.
Ja tu byłem, ale tak. Kable.
Dobra, fajny tutaj. Metal!
Stanowi... Nie. <laughs> Stan...
Do oddychania?
Ej.
Co to jest, kurwa?
Nie wiem, tutaj akurat, widzowie, nie jestem w stanie powiedzieć, co tu było, ale to było chyba jakieś uziemienie.
No.
Patrzcie, tutaj takie bardzo duże kable są to fragmenty starej instalacji elektrycznej. Tutaj monszi znalazł po raz kolejny uziemienie.
Tam też... Tam też mamy instalację elektryczną, widzicie takie grube kable.
Wszędzie tutaj mamy instalację elektryczną. Tak, nasze tutaj informacje się w sumie potwierdzają. Ej, może to była rozdzielnia. Tylko że wszystko jest ten, no.
A, mo a mogło coś być.
To mogła być rozdzielnia elektryczna.
Ej, dawaj.
I po prostu na tych szynach były wieszone takie bardzo duże skrzynki.
Ej. Dawaj jakoś to spotkamy go przez naszą
Ma to sens, jest to możliwe.
No.
No jak
Stanowiska do strzelania.
i ten.
Cicho, cicho, Popej, bo tu są stanowiska do strzelania, trzeba o tym wspomnieć.
O, sprzedałem te.
O, patrzcie, stare okna, stare lampy.
Sprzedałem.
Stanowiska do strzelania i
Stanowiska do strzelania.
Stanowiska do oddychania.
wieszaki.
O, wieszaki! Spójrzcie, to jest bardzo znane. Tutaj dużo zdjęć sportu przedstawia właśnie te wieszaki.
I stanowiska do strzelania razem z wieszakami.
To jest też bardzo znane miejsce. Jak ludzie przychodzą...
Dobra. Jesteśmy w wentylacji prochowni. Tak jak zapowiadaliśmy. Będziemy wychodzić tędy.
Jesteśmy w wentylacji i będziemy wychodzić przez absurdalnie mały otwór wentylacyjny. Ale ja się tu zmieszczę na luzie.
Nie, duży jest. Duży jest, kogo.
To się wydaje, tutaj ja kucam na czworaka, a ktoś niższy może sobie normalnie na połowę ustać.
Ja się będę kurwa...
Nie wiem, ja tam jeszcze nie byłem, bo ja wychodziłem zawsze tymi drzwiami, tam co pokazywałem wam wcześniej.
Ja się będę żebrał, bo ja koła, koła wypierdają, więc... Więc ten.
Ja na czworaka.
Dobra, podacie mi to.
To mocno idzie ostatni i nagra.
<laughs> Wystraszyłeś się, Popej?
Dobra?
Podasz mi, podasz.
Wystraszyłeś się?
No.
To coś tak spojrzałeś.
Mocny pójdziesz ostatni i nagra?
Dobra. Ja nie wiem, ja tam nie wchodziłem nigdy jeszcze, nie? Tylko plecak mi weźmiecie do środka, bo z plecakiem nie wiem, czy tam się zmieszczę.
Spoko.
To się pewno bym się zmieścił, jak ty się mieścisz, to ja z plecakiem się zmieszczę, bo ja z plecakiem, chociaż nie wiem, bo ja w sumie z plecakiem mogę być trochę grubszy niż ty.
No.
Bez. <laughs> Dobra, ja się trochę odsunę, tutaj wam pokażę, jak w gruby wchodzi.
Nagrywasz? Popej, świeć mi.
A oni mnie potem nagrają, jak będę wchodził. Od środka mnie nagrają. Wchodzi gruby. Idzie. Idzie gruby. Zobaczcie. Zobaczcie. Teraz gruby, nagrasz mnie tu.
Siema.
Nagrasz mnie tu.
<laughs> Udało mi się. O kurde, ale dużo F P S-ów, ale ładna jakość.
sześćdziesiąt.
Ten S dwadzieścia to jednak dobry jest. A bo ty nie masz latarki w telefonie, co za Janusz.
Mam, ale wolę tam.
Dobrze, Brek. Dobrze, widzę cały łeb.
Weszliśmy tu, ale mnie kolana boli, widzowie.
No. Nagrywasz?
Nagrywam ich, tylko pod plecak założyć muszę.
Ja nie wiem, czy ja też mam nagrać. Dobra, nagram może.
Oła! Ciasno tu grzybem śmierdzi. Ale to nic.
Ja tylko nagram do siebie kawałek.
Ale ja mam kucać? Kurde, ja tu po kolanach nie pójdę, ja to tak będę szedł.
Kurde, nie może się wyostrzyć. Dobra, widzowie, jesteśmy w tunelu wentylacyjnym i właśnie idę, się czołgam. O!
Widzowie, po kolanach iść nie mogę, ponieważ mam kontuzję kolana, bo ostatnio się na Veturilo przewróciłem na żwirze. I nie mogę po kolanach chodzić.
A ja nie mam kontuzji, ale za chwilę będę miał, tak mnie bolą.
Ale mam kontuzję obu, chodzę na obu.
Dobra, tu jest ciężkie wyjście. Mocny będzie musiał się trochę pomęczyć.
Gruby wyszedł. Masz telefon, gruby, nagrasz mnie.